Cześć. Witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie kolejnym z serii zagadek kryminalnych i będę dzisiaj mówić o jednym z moich ulubionych typów spraw. Od razu zaznaczam, że będzie to sprawa rozwiązana, ponieważ wiem, że części z Was właśnie takich ostatnio brakowało. Nie chcę tutaj na początku zdradzać zbyt wiele, pewnie część już dowiedzieliście się z miniaturki i tytułu, ale jeśli chcielibyście poznać całą historię Edgala La Tulipa, to zapraszam Was do oglądania. Edgar urodził się 24 kwietnia 1965 roku w Kanadzie. Już w ciągu pierwszych miesięcy jego życia można było zaobserwować, że nie rozwija się prawidłowo. Wkrótce lekarze stwierdzili niepełnosprawność umysłową. Zdaniem matki chłopaka Sylvie Wilson, nawet gdy osiągnął już wiek nastoletni, a następnie skończył 20 lat, jego wiek umysłowy nadal był na poziomie dwunastolatka. Co do wczesnych lat dzieciństwa Edgara, w źródłach nie można znaleźć wielu informacji, można jednak zauważyć, że było spokojne. Rodzice robili wszystko, żeby zapewnić synowi jak najlepsze warunki rozwoju, biorąc pod uwagę trudności, z jakimi się zmagał. W 1986 roku chłopak skończył 21 lat i oczywiście, w odróżnieniu od rówieśników, którzy uczęszczali na studia i coraz bardziej się usamodzielniali, Edgar nadal wymagał rodzicielskiej opieki. Jego dom rodzinny znajdował się w mieście Kitchener w prowincji Ontario w regionie Waterloo. Stwierdzono u niego depresję kliniczną i w tym czasie całkowicie, a przynajmniej w dużym stopniu utrzymywał się z renty inwalidzkiej. Bywały lepsze i gorsze dni, z biegiem czasu jednak tych drugich było coraz więcej. Zdrowie psychiczne 21-latka pogarszało się i rodzice obawiali się, że może zrobić sobie krzywdę. Zawsze, gdy wychodził z domu, brał ze sobą leki. Dlatego, gdy pewnego dnia, latem 1986 roku, matka zauważyła, że syn zniknął, ale w domu zostały wszystkie jego rzeczy osobiste, zaczęła się niepokoić. Te obawy wkrótce, niestety, okazały się słuszne. Jeszcze tego samego dnia Edgar trafił do szpitala po próbie odebrania sobie życia. Lekarzom na szczęście udało się go uratować, ale musiał pozostać w placówce na kilka dni. Przez kolejne tygodnie pozostawał pod obserwacją, a później podjęto decyzję o umieszczeniu go w domu opieki. Nie mógł jeszcze wrócić do domu rodzinnego. W pierwszy poniedziałek września Kanadyjczycy jak zwykle obchodzili święto pracy. Następnego dnia mieszkańcy Ontario wrócili już normalnie do pracy i dzień zaczął się zupełnie normalnie. Wkrótce miał on jednak zmienić losy przynajmniej jednej rodziny na zawsze. Rano 2 września Edgar samodzielnie opuścił dom opieki. Gdy nieobecność została zauważona przez opiekunów, natychmiast pojawiły się obawy. Tym razem 21-latek również nie wziął ze sobą leków, a ostatnio, gdy miała miejsce taka sytuacja, prawie skończyło się to ogromną tragedią. Jego późniejsze losy miały jednak pozostać tajemnicą na kolejne kilka dekad. Zgłoszenie zaginięcia nastąpiło niezwłocznie i ze względu na jego niepełnosprawność oraz wcześniejsze incydenty było oczywiste, że odnalezienie go jak najszybciej jest kluczowe. Poszukiwania były jednak znacznie utrudnione, nie było wiadomo gdzie mógł się udać, miał do dyspozycji mnóstwo środków transportu i mógł być dosłownie wszędzie. I pomagał także fakt, że Edgar nie miał charakterystycznego wyglądu, bez problemu mógł wtopić się w tłum. Wtedy jeszcze to nie było wiadome, ale 21-latek postanowił pojechać w południową część jeziora Lake Ontario w okolice miasta Niagara Falls, w którym znajduje się najsłynniejszy na świecie wodospad. Kolejne tygodnie i miesiące były dla Sylwii Wilson udręką. Brak wieści na temat losu syna coraz bardziej ją przytłaczał. Nie mogła zrozumieć, jak to możliwe, że człowiek mógł tak po prostu rozpłynąć się w powietrzu i nie zostawić żadnych świadków. Zarówno policja, jak i rodzina zakładali najgorsze i z biegiem lat nadzieje na to, że Edgara uda się odnaleźć całego i zdrowego, całkowicie wygasły. Matka podejrzewała również, że synowi mogła stać się krzywda z rąk osób trzecich. Wiedziała jednak, że niezależnie od tego, jaka jest prawda, to musi poznać ją za wszelką cenę, nawet jeśli będzie ona bardzo bolesna. W 2014 roku kobieta wystąpiła w programie telewizyjnym poświęconym osobom zaginionym przed laty i udzieliła tam wywiadu na temat swojego syna. Podkreśliła, że gdy tylko Edgar zaginął, to bardzo negatywnie na nią wpłynęło. Musiała tymczasowo zrezygnować z pracy i była bardzo bliska załamania nerwowego. Jedyne co jej pomagało, to poczucie, że musi być silna i uczestniczyć w poszukiwaniach. Liczono, że ten program dotrze do osób, które mogą dostarczyć kluczowych informacji w tej sprawie, ale niestety tak się nie stało. W międzyczasie jeszcze w 1993 roku pojawiła się chwilowa nadzieja na przełom. Na policję zgłosiła się osoba twierdząca, że widziała Edgara w mieście Hamilton w Ontario. Był to pierwszy raz w tej sprawie, kiedy pojawiły się przesłanki, że mężczyzna może jednak być cały i zdrowy. Niestety po sprawdzeniu miejsca, z którego napłynęło zgłoszenie, nie udało się namierzyć Edgara i sprawa ponownie ucichła, tym razem na ponad 20 lat. W międzyczasie w mediach sporadycznie pojawiały się wzmianki o mężczyźnie, nastawione były jednak głównie na odnalezienie świadków, krzywdy, którego spotkała. The Waterloo Region Record, czyli codzienna gazeta obejmująca region Waterloo, w tym miasta Kitchener, Waterloo i Cambridge oraz ich okolice, szczególnie zaangażowała się w utrzymanie historii w pamięci mieszkańców. Z biegiem lat coraz większą rolę w codziennym życiu ludzi zaczęły odgrywać media społecznościowe, przede wszystkim Facebook. I to właśnie ta forma rozpowszechniania informacji przyczyniła się do rozwiązania wielu spraw kryminalnych. W 2014 roku na łamach gazety zaopelowano o to, żeby każdy, kto trafi na informacje na temat Edgara, udostępnił je na swoim profilu na Facebooku, Twitterze i wszelkich innych kanałach, dzięki którym dotrą one do jak największego grona odbiorców, w tym potencjalnie do osób, które mogą dostarczyć kluczowych informacji. Rozpowszechniano portret Edgara stworzony komputerowo, przedstawiający to, jak mężczyzna może wyglądać po tylu latach. Podobnie jak na swoich zdjęciach z młodości, miał okulary z rucianymi oprawkami, był szczupły i uśmiechnięty. Jego znakiem szczególnym była blizna nad jedną brwią. Dopiero w 2016 roku, 30 lat po zniknięciu mężczyzny, w jego sprawie pojawił się niespodziewany przełom. W mieście oddalonym od Kitchener o 120 km w St. Catharines. Również znajdujący się na terenie Ontario w Kanadzie pewien pięćdziesięcioletni mężczyzna podczas rozmowy z psychologiem powiedział, że wydaje mu się, że jego prawdziwe imię i nazwisko może brzmieć Edgar Latulip. Przez ostatnie prawie trzy dekady żył pod zupełnie innym nazwiskiem. To, którym posługiwał się przez większość swojego życia, przyjął jako własne, ale gdzieś głęboko w jego pamięci kryła się prawda na temat jego tożsamości. W wieku 21 lat przybył do miasta St. Catherines i rozpoczął nowe życie. Nie zrobił tego jednak z wyboru. Doznał poważnego wypadku, podczas którego uderzył się w głowę i zapomniał wszystkiego na temat swego dotychczasowego życia. W ułamku sekundy stracił wszystko. Podejrzewał, że ma gdzieś dom i rodzinę, ale nie mógł przypomnieć sobie gdzie. Uznał, że nie ma sensu nawet zgłaszać się na policję, ponieważ nie jest w stanie podać nawet jednego najmniejszego szczegółu. Trafił do ośrodka, gdzie przebywał pod opieką specjalistów, którzy próbowali przywołać jego pamięć, ale nie udało się. Ostatecznie przyzwyczaił się do swojej nowej sytuacji i do tego, że tak właśnie teraz będzie wyglądało jego życie. I nie tęsknił za swoją przeszłością. Nie wiedział nawet za czym może tęsknić. Jedną z osób, które przyjęły zgłoszenie o możliwym odnalezieniu Edgara Latulipa, był Philip Gavin, pracujący dla departamentu policji regionu Niagara. Przyznał, że mimo 18-letniego stażu w policji, o tego typu historiach słyszał jedynie w telewizji i w filmach. Nie sądził, że kiedyś będzie mógł z pierwszej ręki obserwować, jak rozwiązuje się tak niesamowita zagadka. Wkrótce okazało się, że 50 -latek sam rozwiązał zagadkę własnego zaginięcia. Pewnego dnia po prostu przyszło mu do głowy imię i nazwisko, które postanowił wyszukać w internecie. Tak właśnie trafił na stronę poświęconą Edgarowi Latulipowi, który zaginął w 1986 roku. Zgadzało się zbyt wiele faktów, żeby można było to uznać za zwykły zbieg okoliczności. Miejsce, w którym chłopak ostatni raz był widziany, było oddalone o zaledwie półtorej godziny drogi, zgadzał się rok i, co najważniejsze, wygląd. Mimo upływu lat, mężczyzna był bardzo podobny do portretów Edgara sprzed lat. Podczas rozmowy z policją, od mężczyzny udało się wyciągnąć jeszcze więcej faktów, które przypomniał sobie na temat swojej przeszłości. Nadal istniała jednak możliwość, że tak naprawdę nie był Edgarem, a po prostu osobą, która była chora psychicznie i przyjęła nazwisko, które zobaczyła w internecie. Konieczne było więc wykonanie badań DNA. Materiał genetyczny 50-latka został porównany z DNA członków rodziny Edgara i wynik okazał się być pozytywny. Nie było już żadnych wątpliwości, że po prawie 30 latach udało się odnaleźć zaginionego. Sprawa Edgara jest jedyną tego typu w historii departamentu policji miasta Kitchener. Nigdy do tej pory nie udało się odnaleźć zaginionej osoby całej i zdrowej po tak długim czasie. Oczywiście, jak można się domyślać, gdy Edgar odkrył prawdę na temat swojego dotychczasowego życia i dowiedział się, że przez większość życia żył w niewiedzy, potrzebował sporo czasu, żeby przyzwyczaić się do nowej sytuacji. Był całkowicie zdezorientowany. Sylwia, matka mężczyzny, dowiedziała się jako pierwsza. Pewnego dnia otrzymała po prostu telefon od przedstawiciela policji z dobrą nowiną. Kobieta była w szoku. Przez te lata zdążyła już pogodzić się z tym, co się stało i jedyne czego pragnęła, to dowiedzieć się prawdy na temat losu syna i móc go pochować. Mężczyźnie udało się przez tak długi czas mieszkać niezauważonym, zaledwie 90 minut od domu, dlatego że prowadził bardzo prywatne życie. Nawet po pojawieniu się dostępu do internetu i wzroście popularności mediów społecznościowych nie założył sobie konta na żadnym popularnym serwisie. Nie było szansy, żeby go odnaleźć i rozpoznać, chyba że ktoś spotkałby go osobiście. Ostatecznie jednak i tak sprawa została rozwiązana dzięki zasobom internetowym. Ale gdyby takie opcje istniały 30 lat temu, na pewno rodzina Edgara nie musiałaby tak długo czekać na ponowne spotkanie z synem. W internecie nie ma jeszcze informacji, czy odbyło się i jak przebiegło spotkanie Edgara z matką i innymi członkami rodziny. Ze względu na specyfikę tej sytuacji, czyli zaburzenia psychiczne mężczyzny i szok związany z odzyskaniem pamięci, starano się nie spieszyć z kolejnymi krokami. Wiadomo jednak, że obie strony wyraziły chęć odnowienia relacji. Ostatnie źródła na ten temat pochodzą jednak z 2016 roku i wtedy tylko napisano, że takie spotkanie zostało zaplanowane. Profil Edgara, gdy ten był jeszcze osobą zaginioną, znajdował się na stronie The Missing Children's Network. I rzeczniczka tej organizacji powiedziała, że to właśnie takie przypadki sprawiają, że ona i inne osoby zajmujące się szukaniem osób nieodnalezionych od lat nigdy się nie poddają. Niezależnie od tego, jak beznadziejna wydaje się sytuacja, jak wiele lat minęło, dopóki nie pojawiły się jednoznaczne dowody na to, że danej osobie stała się krzywda, zawsze pozostaje nadzieja, że uda się ją odnaleźć. Mimo że od rozwiązania tej zagadki minęło już kilka lat, to nadal sporo informacji nie zostało podanych publicznie, między innymi to, jakim nazwiskiem mężczyzna posługiwał się przez większość swojego życia, jak dokładnie wyglądał wypadek, który spowodował u niego amnezję oraz to w jaki sposób i kiedy dokładnie zaczął przypominać sobie przeszłość. Najważniejsze jednak, że ta sprawa zakończyła się pozytywnie. I to jest już koniec tej historii. Jestem bardzo ciekawa, co Wy o tym sądzicie. Może na przykład na co dzień interesujecie się podobnymi przypadkami utraty pamięci i odzyskania ich później? Jeśli słyszeliście o podobnych sprawach, to koniecznie dajcie mi znać. Ja muszę przyznać, że bardzo lubię na przykład filmy oparte na właśnie takim koncepcie, a móc posłuchać o prawdziwym takim przypadku, to jest naprawdę niesamowite. Jeśli także macie propozycje o jakich innych sprawach, mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii, to także dajcie mi znać w komentarzach, a teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!